Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku serii Zagrajmy w Super Mario Advance 3 Yoshi's Island. A i docieramy do świata, Boże, do etapu trzeciego świata szóstego, tyle chciałem powiedzieć. Pozwólcie, że się jednak nieco skupię na tym, co mam zrobić, bo jak na razie to mam jedną wielką serię porażek. Losing spree. Wow. Tak a propos. Wow. Nie mam zamiaru ryzykować wpadnięcia na którąkolwiek z tych monet. Naprawdę. O, na szczęście te nie są czerwone. To już sprawdziłem. Uff. Z jednej strony, gdyby nie to, że jestem na haju. No dobra, tyłem już nie wejdę. Niech wam będzie. Okej. Teraz tak, w te mogę i w te mogę. Tak samo jak mogę tutaj. Aha. Nie ze mną aż tak źle. Pff, aż tak. Okej. No dobra. Epa. Okej, chodź tu. I tym oto sposobem docieramy już praktycznie do końca. I teraz nie zrobić tego samego błędu co ostatnio. Poczekaj, aż on spadnie i dopiero 2, 1, 0. O. A, moje wyczucie ostatnimi czasy lekko szwankuje. Może kwestia przerwy, bo jest to pierwszy odcinek nagrywany na siódemce tak naprawdę. No ale no mimo wszystko, aż tak źle nie powinno by ze mną być chyba. Chyba. Właśnie w tym rzecz. Chyba.